Witam, z tej strony Manaick i zapraszam znów do kolejnego odcinka z mojej otchłani bezmyślności. Dzisiaj porozmawiamy trochę, jak może się niektórzy z Was domyślili po temacie, porozmawiamy na temat gapienia się facetów na jędrne albo i nie jędrne, różne kształty kobiet, gapienia się w dekolt, gapienia się na tyłeczki i ogółem podejścia kobiet do tego i też trochę podejścia mężczyzn. Oczywiście, jeżeli chodzi o podejście tej płci pięknej, mogę tylko wypowiadać się na temat tego, co widzę, jakie reakcje widzę. A co widzę? Często właśnie spotkać się można z, czy to w życiu, czy to w filmach, czy to w czymkolwiek, właśnie z tego typu stwierdzeniami różnie przekręconymi, różnie przeinaczonymi, różnie wypowiedzianymi, jak to, co dałem w tytule, czyli to są moje oczy, czyli nie patrz się tam niżej. Tylko teraz tak, pierwsza sprawa. Dlaczego mężczyźni patrzą się na te, na te rzeczy? Dlatego, że mężczyźni je podziwiają. Kobiety są pięknym tworem natury. Kobiety z założenia są piękną rzeczą dla mężczyzny. No i mężczyzna podziwia, podziwia te elementy. No wiadomo, piersi, talia, biodra, czy też nawet nogi. Tutaj oczywiście specjalnie pomijam twarz, dlatego że jak się patrzymy na twarz, no to nie ma w tym nic złego dla kobiety. No ale te rzeczy to też jest element tego piękna, które podziwiamy u kobiet. To jest dla nas naturalne. No jeżeli widzimy coś pięknego, no to na to patrzymy. Tak samo, nie wiem, pójdziemy do muzeum, zobaczymy jakiś obraz, który nam się podoba, będziemy na niego patrzeć, nikt nie powie, ej, no nie patrz, tu masz ścianę obok, też możesz popatrzeć. No, mniej więcej tak to wygląda. Czy też obok jest inny obraz, na ten nie patrz, bo ten został namalowany przez, namalowany lewą ręką, czy coś w tym stylu. No mniej więcej, mniej więcej trochę tak to wygląda. Natomiast jest też druga strona tego medalu, tak jak powiedziałem, z perspektywy kobiety. Pierwsza sprawa. Zarzut do mężczyzny, że się patrzy w dekolt. Tylko po co ten dekolt jest? Dlaczego kobieta ma takie wycięcie? Bo co, bo jest wygodniej? Wygodniej, kiedy tu jest wszystko spięte, a tutaj no, te piersi wypływają, jakby nie patrzeć. No raczej nie. To chodzi o to, żeby właśnie uwydatnić, żeby to pokazać. No, kobieta pokazuje, mężczyzna podziwia.
Czego tutaj się czepiać? Oczywiście są granice, no jeżeli ktoś podchodzi, prawie wkłada głowę w cycki, w cycki kobiecie i się gapi, albo rozmawia z kobietą i cały czas nie, nie potrafi jej spojrzeć w oczy, to jest coś niegrzeczne, bo jeżeli z kimś rozmawiamy, to warto patrzeć w oczy tej osoby, utrzymywać kontakt, no to wtedy to są przegięcia, no ale tak samo jakby podszedł i ją zgwałcił, no to nie wchodzi w grę, prawda? No ale tutaj ekstremami się jakby nie będziemy zajmować, no ale dekolt jest po to, żeby pokazać, żeby wyeksponować jeden z atutów mm, danej kobiety. No bo oczywiście wygląd to też jest atut. Zresztą był vlog o pierwszym wrażeniu, tam też było o wyglądzie trochę mówione. Także to tak samo jest. Tak samo obcisłe stroje. No nikt mi nie powie, że strój, który jej przylega całkowicie do ciała, w którym nie można stuprocentowych, nie, nie można w pełni ruchu wykonywać, nie można zrobić porządnego kroku, jest wygodny. To nie jest dla wygody, to jest dla podkreślenia pewnych atutów. No i skoro kobieta podkreśla swoje atuty, to my doceniamy to, przyglądamy się i podziwiamy to, co ona podkreśla. Nie jest w tym nic złego, nie ma w tym nic złego, więc nie rozumiem samej idei czepiania się tego, o, bo się spojrzałeś na mój tyłek. No fajnie, masz go prawie na wierzchu, masz ładny tyłek, normalna rzecz, że go podziwiam. No kurczę, nie podszedłem, nie pomacałem, nie zdjąłem ci tego, co masz, nie, nie kazałem, nie zmusiłem cię siłą, żebyś ubrała się w to. Ty eksponujesz, ja podziwiam. No kurczę, tak to działa, tak działa ta relacja. Chciałem znaleźć swego rodzaju taki satyryczny komiks w sieci, właśnie podsumowujący mniej więcej, mniej więcej ten temat. No niestety nie udało mi się go znaleźć. Może wam się to uda. Mianowicie taka śmieszna scenka była właśnie w pracy przy jakimś tam ekspresie kawy, czyli do kawy, czyli najprawdopodobniej na mm, początku pracy. No, kobieta z dekoltem, mężczyzna tam lampiący się na nią, no ono do niego z zębami, oczywiście, że tu mam oczy, gdzie mi się gapisz i tak dalej, i tak dalej. I następnego dnia facet przychodzi do pracy yy, z dekoltem, tylko trochę niżej, także odsłania no tutaj mm, wzgórek łonowy, powiedzmy, tak się to, tak się na ten temat wyrażę. Nic więcej, nic bardziej, nic bardziej erotycznego, no ale to odsłania. No i kobieta oczywiście też od razu patrzy, no jego reakcja taka sama. No i to jest, to jest mniej więcej to samo. Piersi kobiety, jakby nie patrzeć, jest to element erotyczny. Jest to element, który działa na wyobraźnię bardzo mocno, no i który przez większość kultur no, nie jest uznawany za coś, co się pokazuje normalnie. Więc kurczę, nic dziwnego, że jak jest pokazane, jak jest więcej pokazane, no to mężczyźni to podziwiają.
Tyle w zasadzie na mój temat. E, fuh, tyle na ten temat ode mnie. Na jaki mój temat? Nie mam piersi. E, tyle na ten temat ode mnie. Mm, napiszcie, co o tym sądzicie, e, co uważacie na ten temat. Zwłaszcza, myślę, kobiety, wasze podejście do tego. Znam kobiety, które mają takie podejście, jak tutaj ja powiedziałem, że rzeczywiście, no jeżeli się pokazuje, to się pokazuje, żeby pokazać, a znam kobiety, które też e, uważają inaczej, choć muszę z, z zadowoleniem przyznać, że jednak e, ta druga część e, wśród moich znajomych jest, jest zdecydowanie mniejsza. Dobra. Koniec tego tematu. Czas wejść na jakiegoś pornola. Na dzisiaj ode mnie tyle. See you!